Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Mm. Nie umiem coś przejść tej misji, za mocno mi tam laguje ten dym. Hmm, i chyba będę musiał to przejść po raz drugi z kodami. W sensie drugi raz, że drugi raz użyję kodu. Bo raz już użyłem w misji, kiedy samochód mi się zapalił. To w, w drugim mieście. No i teraz będę musiał użyć po raz kolejny chyba. Bo nie mogę przejść, no za dużo dymu tam jest i, i za mocno mnie laguje, bo mam za dużo rzeczy na dysku też. No i coś, coś muszę wymyśleć. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, idziemy po ten głupi aparat, który już brałem z milion razy. I to jest jedna z trzech rzeczy misji zrobiona już. Jednak zmniejszenie wymagań też nie zmienia tego, że mam lagi, więc to jest coś związane z zapchanie dysku moim zdaniem.
What happens when five eligible bachelors welcome a little girl into their lives?
Skoro to i tak nie pomaga. Inne gry też tak lagują mi i to jest od dysku.
Non-stop hilarity.
Jeju, won.
My Five Uncles, the sitcom with a lot of heart.
Więc to będzie chyba od dysku zapchanego, no ale
Hey, Gina, welcome to your new home. You sleep in there, and we all sleep in here.
nie mogę na razie dodać tych filmików, bo nie są przerobione dokładnie. Dobra, lecimy na samą górę. Już nagrałem to po raz setny. Jak mi nie będzie wychodziło, to użyję kodu na życie. Bo nie da, nie da, nie mogę przejść, no. Za mocno laguje. Sami zobaczycie zresztą, jak to jest. Jakbym miał... Może nie wiem. Może to od gry laguje, ale inne gry też przecież mi lagują. To nie wiem. Wszystko elegancko rozwalone. Idziemy teraz na samą górę. Trzeba szybko strzelić fotę. Nie jest to dobra fotka.
Dobra. Drugi już też. Widzicie, jak mnie laguje. Musiałem to zrobić. Dobra. Widzicie sami, jak laguje. Ile życia już mi zjedli. Nie wiem, skąd on tam się wziął.
You know how this goes. Go ahead, I'll cover you.
No chodź tu. Przez głupie lagi musiałem użyć dwa razy kodu, no. Szok, kurwa, szok.
You want a hole in your head, fool? Idiot!
Dobra, przeszedłem jakoś. Ale kurwa. Za mocno. Za mocno lagi mam. Dobra. Wchodzimy w to. Tutaj będzie też dużo policji. Więc wchodzimy do samochodu. Fajnie. Trzeba uciekać. Żebym wjechał.
Hmm. Chodź tu, dawaj ten samochód, bo mnie zabiją zaraz. Ale jedziemy, jakoś jedziemy. Dobra, kończymy, zajebiście. Udało nam mi się w końcu. Znaczy nam też. Udało nam się. Głupia misja, no kurwa. Błąd jest w tym, że za mocno lagi miałem, no i nie miałem jak przejść, no i może dlatego użyłem tych dwóch kodów. Oczywiście nie użyłbym ich. Głupie sytuacje, no przez głupią sytuację użyłem dwa kody. Jeszcze nie z mojej winy, bo to przez komputer albo przez grę, no to ja bym ich nie użył. Ja bym ich nie użył. No dobra, idziemy zapisać. Kurwa, nie zapisałem. Dobra, robimy kolejny raz tą samą misję. Dobra. Biegnę. I co ty robisz? Dobra. Mamy audio.